Hej, tu Marta z bloga pipilotka kropka p l. Nagrywam do Was z przyszłości, ponieważ film o moich roślinach w domu okazał się bardzo długi. Podzieliłam go na dwie części i jakby musiałam zrobić dogrywkę powitania na tą drugą część. Także witam Was i zapraszam do obejrzenia kolejnej części filmu o moich roślinach w domu. Wszystkich, taki house tour tutaj Wam zaserwuję. Kolejny. I dziękuję Wam bardzo za komentarze pod poprzednim filmem. Bardzo mi jest miło, że tak dużo z Was komentuje, doradza mi też w pewnych kwestiach. To jest bardzo miłe i na pewno z Waszych rad skorzystam. Także zapraszam. Jesteśmy w salonie i wiadomo, tu mam najwięcej roślin, to jest największe pomieszczenie. Za mną widzicie miejsce, gdzie będą kiedyś schody. Ale na razie ich nie będzie przez na przynajmniej rok, więc ja planuję postawić tam jakąś półkę, taki regał duży i też tam właśnie kwiatki jakieś zagospodarować. No bo jest tak trochę łyso, prawda? Są jakieś tam pierdółki, jagody. Okej, no to zaczynamy. Tutaj jest szeflera. Ona sobie super radzi. Na początku, kiedy ją kupiłam, mogę Wam nawet pokazać, ona gdzieś mniej więcej była taka. Do, tak. Kupiłam ją w Auchan. <clears throat> I w pierwsze dni miała takie małe tutaj yy, roślinki, wypustki, coś mi spadło na nią i one się wszystkie połamały i ona za bardzo nie chciała wypuścić nowe, nowych, ale kiedy tu się przeprowadziliśmy, to było dość zimno, stała, stała w miejscu, a kiedy właśnie już podłączyliśmy ogrzewanie, dostała takiego po prostu powera, tak jakby ona, wszystkie te moje rośliny, mimo że to był październik, one tak sobie przezimowały w tym momencie, kiedy nie było ogrzewania i potem, kiedy to ogrzewanie się pojawiło, no to one wszystkie wyruszyły. No i sobie fajnie rośnie. Bardzo jestem, podoba mi się, zwłaszcza te ubarwienie, to ubarwienie liści mi się podoba i lubię tą szeflerę. Tutaj mam mój super stojak kupiony na O L X-ie ratanowy, no po prostu jest piękny i wiecie co, ostatnio widziałam taki duży stojak, na pewno kojarzycie te stojaki, bo one były dość popularne kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu. Widziałam ostatnio, byłam z córką u dentysty u kogoś na balkonie, taka profan-, profanacja w środku zimy na balkonie, taki piękny. A on by właśnie mógł też fajnie stać w tym miejscu, o którym Wam mówiłam i by pasowały do siebie. Ja lubię takie właśnie stare rzeczy. No i tutaj mam sansewierię, o niej też opowiadałam, że wyhodowałam sama, samiuteńka ze szczepki. To był właśnie ten z liścia, nie? Ten liść. I poobcinałam go, podzieliłam i, i tak sobie tutaj wypuścił nowy, nowy liść. I jestem z tego bardzo dumna. I z tej doniczki też mój mąż jej nie znosi, a moim zdaniem ona jest piękna, taka retro, naturalna. Wiem, że ma takie plamy, ale mi się to podoba właśnie.
Tutaj palma, którą dostałam od koleżanki i powiem Wam, no też już mi zaczyna tutaj schnąć. Jednak jedna z Was miała rację, że trzeba codziennie ją zraszać, więc dzisiaj też pójdzie do zraszania i, yy, no i trzeba o to po prostu dbać, bo ewidentnie sobie nie radzi. Tutaj będzie kiedyś kominek, dlatego postanowiłam postawić tu rośliny. Tu jest dracena, yy, no wzięłam ją od mojej cioci, trochę jej ją porwałam. Ale dobrze, że ją wzięłam, bo to była jedyna roślina, która, bo ja wynajmowałam mieszkanie u cioci, tego nie powiedziałam. To była jedyna roślina, której nie wykończyłam tam. I gdybym ją zostawiła, to ona by zmarniała, ponieważ po naszej wyprowadzce był remont. Ja tam zostawiłam dwa skrzydło kwiaty i specjalnie, żeby po prostu tam coś zostało. I one no, zostały zmarnowane, bo nikogo tam nie było podczas remontu. No, pracownicy raczej, którzy tam robili, no, nie myśleli o tym, żeby kwiatki podlewać. I ona super, ona mi tak marniała po przeprowadzce, jednak one nie lubią prze, prze, przeprowadzek, mimo że ona sobie świetnie radziła, kiedy ja jej w ogóle nie podlewałam, a mąż ją tam od czasu do czasu ratował. Bardzo dużo liści jej tu opadło od dołu, ale ona po prostu rosła w górę i, i to był taki naturalny proces. No jest piękna, też powinnam jej znaleźć inne miejsce albo trochę tu przerzedzić i taki jest plan, żeby wyłożyć tutaj podłogę czymś i przerzedzić to, bo kominek raczej jeszcze kilka miesięcy nie będzie kupowany. Planujemy to zrobić przed zimą, bo po, potem przed samą zimą one kominki bardzo drożeją i dlatego właśnie nie mamy kominka, bo jak się wprowadziliśmy, no to takie ceny były, że stwierdziliśmy, że nam nie jest potrzebny na już i, i poczekamy, jak te ceny znowu zmaleją. Także dracenka zostaje. Tutaj ja mówiłam, że to też jest dracena i ktoś mi napisał w komentarzu, że to nie jest. Ja teraz nie pamiętam nazwy, yy, jaką podaliście mi tam. Poszukam i, i napiszę. Yy, to jest szczepka od teściowej. Oni mają taką wielką do sufitu, kilkunasto albo nawet ponad dwudziestoletnią. Ja nie wiem, co ja z nią zrobię, bo wzięłam ją tak, jak nie miałam jeszcze w ogóle praktycznie kwiatów, nie chciałam wydawać pieniędzy na nie, więc brałam każdą szczepkę jak leci, ale czy mi się to aż tak bardzo podoba? No nie, no dlatego na razie niech sobie rośnie, a potem zobaczymy. Tu mi się coś skrzydło kwiat zepsuł. Wczoraj go podlałam i patrzę, po prostu wcześniej nie podlewałam i tutaj, nie wiem, zgniło czy coś. W każdym razie wyjmę to i powiem wam, że ja się pozbywam tego skrzydła kwiatu i tego, bo ja po prostu wzięłam kiedyś od koleżanki skrzydło kwiat z jej firmy i chciałam jej uratować, bo były w stanie tragicznym, a potem e, zakończyłyśmy współpracę, więc tam się nie pojawiałam. Potem był koronawirus.
Potem był lockdown i ja miałam cztery, właśnie dwa skrzydłokwiaty zostawiałam tam w tym mieszkaniu i się zmarnowały. Te tutaj tak stoją, ale mi ich nie jest tyle potrzebnych, więc ja je albo oddam komuś z rodzinie, z rodziny. Niedługo właśnie mamy imprezę rodzinną, więc po prostu wystawię rośliny i powiem biercie. Specjalnie powiedziałam biercie. <laughs> Bierzcie co chcecie. I, a resztę na wymiankę. Tutaj z, z roślicha, syngonium. No fajnie sobie radzi. Mówiłam wam trochę, że przelałam ją i ona sobie słabo rodziła, a teraz popatrzcie, całkiem nieźle, fajna jest. Bardzo ładna, też potrzebuje innego miejsca. A tutaj aloes od moich rodziców. Jak widzicie, potrzebuje podlania. Powinien być w innej doniczce ziemi w ogóle do sukulentów. Mam ziemię z zielonego parapetu, więc chyba go przesadzę. I do innej doniczki, bo tutaj widzicie, coś się podziało. Ja kiedyś rodzicom dałam te doniczki i tata po prostu ma posadzone coś innego w tej siwej, która tu powinna być. Dobra, przechodzimy teraz tutaj na półkę kawową. O, tutaj moje bałagany. Nagrywam szybko, bo już mój mały synek spał, jak nagrywałam w tamtych pokojach, teraz już się obudził. Na szczęście mam męża w domu, który tam go ogarnia, ale, ale no, wiadomo. Tutaj mam sukulent, który moja mama mi w lipcu chyba bodajże kupiła w Ikei, jak byłyśmy oglądać meble do kuchni, <laughs> które już w kuchni tej są, docelowe, już tu mieszkamy. I on się fajnie rozrósł. Ja tego nie widzę, ale moja mama przyjeżdża i mówi za każdym razem, że się rozrósł. Fajne było to, że on był włożony do jednej małej osłonki, doniczki. Ta doniczka była włożona do większej doniczki i tutaj do tej osłonki. Więc pierwsze przesadzenie było do tej większej doniczki, a teraz już jest w tej osłonce podlewany raz na ruski rok, jak to się mówi. Monstera Monkey Mask. Ja już o niej też opowiadałam. Pobrałam z niej szczepkę, tutaj dokładnie ją obcięłam. Kupiłam ją na zielonym parapecie, ona mi tak się fajnie rozrastała. Wypisałyście mi, że e, pisałyście mi, bo akurat pisała e, os, dziewczyna do mnie, e, kobieta, że nie chce rosnąć. I ja jak ją obcięłam, to też mi przestała rosnąć, ale tutaj widzę, nie wiem czy to zauważycie, że już wychodzi nowy liść i tak, wiem, że nie powinnam była tego robić, ale odkryłam tutaj to i, i tutaj y, widać, że nowy liść idzie, także super. Ja biorę nową doniczkę niedługo i wkładam tą i te, y, tą monsterę, ten, tą roślinę i tę, tą, którą wzięłam na szczepki, bo ja chciałam ją po prostu zagęścić i idzie do nowej doniczki. Teraz lecimy po ścianie, tutaj będzie półka, nad tą kawiarką będzie półka i tu będą kwiaty. I tutaj mój starzec i on już się sobie coraz lepiej radzi. Tu przy transporcie ucierpiał, bo ja sobie wzięłam maluszka z zielonego parapetu Dostałam od Was mnóstwo rad na temat starca. Chcę też nagrać film na ten temat, jak go zagęścić, bo mówicie, że mój starzec to bida, rzeczywiście, ale on tutaj w środku ma trochę więcej tych, tych malutkich i ja to mówię zawsze wypustek. Wiem, że to jest nieprofesjonalne, ale jest trochę tutaj tych, tych sznurów i one naprawdę widać, że rosną. Mówiliście mi, że mogę je zagęścić przez włożenie, ukorzenienie kulki jednej, że to też działa, albo po prostu przez włożenie kawałka starca do ziemi. Myślę, zrozumiałam to tak, że biorę takiego starca, dociskam i wtedy tutaj się ukorzenia. Tak samo można zrobić z epipremną. No i potem jak już się ukorzeni, to, to po prostu mogę to obciąć. I też mówiliście, że potrzebuje starzec dużo światła, nawet od góry, więc też e, muszę coś zadziałać. Wyżej go po prostu chociażby e, włożyć, żeby tam podsypać keramzytem na przykład na dół, żeby był wyżej. Ale radzi sobie i będzie kiedyś piękny, zobaczycie, pokażę Wam w filmie. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Lodówka. I tutaj mam tak. Tu mam bazylię. Bazylia zawsze musi być, bo ja robię często pesto. Tu mam sansewierię uratowaną z Leroy Merlin razem z tamtymi, z tamtą, którą pokazywałam w łazience. Ona wygląda całkiem inaczej, ma takie grube, szerokie liście. Teraz widzicie, rozrasta się na takie cienkie. To jest jeszcze stary właśnie ten z tych bardziej zniszczonych liści. A tu już piękne, wypuszcza nowe. Podoba mi się. Na razie jest w takiej doniczce. Ona nie jest perfekcyjna. Yy, nie ma odpływu i no super nie jest, ale sansewieria to podobno roślina ze stali, także radzi sobie. Tu jest ta z tych uratowanych. Bardzo mi urosła tutaj. Bardzo, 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 bardzo. No muszę coś z nią zrobić. Na pewno ją wziąć z tej kuchni. Tak, okna mam bardzo czyste. Ja, ja lubię gotować, lubię roślinami się zajmować, hodować je, rozmnażać właśnie w ogródku, pracować, ale już lubię mieć czysto w domu, ale już mi nie wystarcza czasu na wszystko, więc tutaj z oknami jestem na bakier. Chciałabym to wsadzić do jakiegoś większego pojemnika i gdzieś na ziemi postawić. Podoba mi się to, jak te sansewiery w różnych biurach wyglądają, w różnych supermarketach, centrach handlowych bardziej. Zobaczymy, co zadziałam. Tu jest dziecko mojego wspaniałego pieniążka. Super sobie radzi, no po prostu jest piękny. Uwielbiam pieniążki. A tu nieszczęsna bazylia posiana jesienią. Nic takich posianych jesienią bazylii nie, nie ma, bo one nie mają za dużo światła, jest za chyba zimno. Teraz posiałam nowe, zobaczymy, co z tego będzie. Chcę mieć i tu w domu, i mnóstwo w ogródku, więc będę siała aż w końcu do skutku, aż <laughs> będę miała. To taką ciekawostkę Wam powiem, że u mamy kiedyś posadziłam taką ze sklepu Jak jeszcze nie miałam właśnie swojego ogrodu i ona była praktycznie oskubana z liści i ona faktycznie bardzo długo się przyjmowała, ale jej taki krzaczor wyrósł, że też planuję tak zrobić w tym roku. Poza tymi swoimi sadzonkami przygotowanymi, bo w zeszłym roku niestety te moje sadzonki mm, umarły. W tym roku będę lepiej przygotowana, także mam nadzieję, że będzie ok. Ale właśnie ten sposób jest super. Takie oskubane ze sklepu drzewko, w sumie nie drzewko, tylko krzaczek bazylii, włożyć do ziemi i, i poczekać. Tutaj mam ten mój rozsadnik, w którym właśnie wszystko trzymam i trzymam filodendrona i trzymam te małpki, które pójdą niedługo do, do właśnie do ziemi i tutaj trzykrotkę też ją może tam włożę do tych, do tych yy, trzykrotek, które mam. Tutaj, proszę Państwa, jest mój inspekt. To Wam pokazywałam w poprzednim filmie na temat y, ogrodu, ale wiem, że większość z Was y, ogląda tutaj filmy raczej na temat roślin domowych, więc mogliście przegapić. Idziemy dalej. Tutaj mamy pozbierane krzaczory trawy z pola. Widziałam, że dużo ludzi kupuje takie rzeczy w internecie. Faktycznie one są bardziej spektakularne, ale ja w tym roku postawiłam na posianie, gdzie ja to mam? Szukam, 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 szukam. Tu mam trawę pampasową i ostnicę. Zobaczymy, co z nich będzie. Ja wiem, że one to są rośliny, które dopiero w przyszłym roku pokażą, na co je stać, ale, ale są. Tu mam chrobotka. I tak to się chyba nazywa, z tego co pamiętam. Ktoś mi powiedział, że to jest pod ochroną, ale to kupiłam na Allegro, nie wiem. On sobie tak żyje, on tam nie ma nic, on pobiera wilgoć z powietrza. Czasami warto spryskać. Tutaj mam las w słoiku, ten dostałam niedawno od, od kuzynki. A tutaj mam właśnie mój, który kiedyś robiłam w Leroy Merlin. Była taka akcja, że można było sobie zrobić, kupując tylko słoik za pięćdziesiąt złotych, ale mi praktycznie w nim wszystko umarło oprócz tej, yy, oprócz tej paprotki. Tutaj włożyłam tego chrobotka, też sobie średnio radzi. A i tak z, z głupot włożyłam trzykrotkę i patrzcie, jakie ona ma korzenie i radzi sobie. Tutaj moje nieszczęsne monstery, które zaatakował wciornastek. Ale wiecie co, pryskałam już trzy razy i widzę, że jest lepiej. Jeszcze tam jakieś są. Myłam tą, tę, tę, tę monsterę jedną i drugą. I no mam nadzieję, że, że jeszcze jak poprzecieram kilka razy, już się naprawdę pozbędę. One też siedzą w ziemi. Ktoś mi mówił, że mam włożyć jeszcze takie kapsułki na robale do ziemi. No muszę kupić i zobaczymy. Ale wypuszczę nowy liść. I nie wiem, czy to moje spryskiwanie tutaj nie spowodowało tego, bo ja mogłam ominąć taki młody liść, mogłam ominąć i nie pryskać go. A może to te wciornastki, nie wiem, ale no zobaczymy, jak to będzie. Powiem wam, że miałam już myśli, żeby się pozbyć Tych monster, ale jeżeli przeżyją, to ja je włożę do jednego, do jednej długiej donicy i tutaj pod ścianą będzie sobie stała. Tutaj zielistka, taka trochę upchnięta w róg, bo nie wiem, co z nią jeszcze zrobić. I papryki. <laughs> I to by było na tyle, jeżeli chodzi o salon. Został jeszcze tylko jeden pokój, a właściwie pomieszczenie. A mianowicie spiżarnia. Tutaj mam sałatę, już mi się trochę powyciągała, chyba się trochę pospieszyłam, zwłaszcza że szklarnię już miałam mieć w tym tygodniu, ale najwcześniej w przyszłym będzie stawiana. Zobaczymy i wtedy by po prostu poszło tam ta sałata do szklarni i wtedy coś by z niej mogło jeszcze być. Tutaj mam krotona zapomnianego. Trochę jest do podlania, bo już mu liście opadły. Kiedyś myślałam, że krotona trzeba cały czas trzymać wilgotnego i tak w ten sposób go wykończyłam. Jednak nie. On zostaje często przesuszany. Nie wiem, mam takie mieszane uczucia co do niego. Niech sobie tu jest. I tutaj i, i zapomniałam, jak się nazywa. I mam na końcu języka i no nie wiem. Jak widzicie, tu jest to miejsce, od którego on zaczął wybijać, bo ja oczywiście sobie wzięłam szczepkę, a niech sobie tu rośnie. Zobaczymy, co z tego będzie, czy będzie fajny, czy nie fajny. Za dużą doniczkę miał od początku i dlatego może tak mu to marnie idzie.
Okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje rośliny domowe. Widzieliście już wszystkie. Zapomniałam jedynie o kawowcu, ale to tam dodałam na koniec filmu. Także y, wszystkie pokazałam Wam rośliny. Teraz znowu miałam gości i przy, też się pytali, czy mi jakieś rośliny przywieźć, ale powiedziałam kategorycznie nie. Poproszę o osłonki, także dostałam nowe osłonki. Jeżeli coś nowego się pojawi, na pewno będę Wam y, o tym mówić. Dajcie mi znać, jak Wam się ten film podobał i jakie filmy jeszcze chcielibyście obejrzeć u mnie na kanale, bo mam dla Was różne pomysły, ale chciałabym też wiedzieć, co Wy lubicie oglądać. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, do, do dołączania do grupy Amatorzy Ogródka i do lajkowania moich filmów. Pozdrawiam, pa!